W poprzednim materiale informowaliśmy Was o interesujących story, które to Budda publikował na swoim Instagramie. Przekazał w nich, że zamierza kończyć swoją przygodę na YouTube, co spowodowało niemałe poruszenie w internecie. Pojawiło się sporo spekulacji, czy faktycznie Kamil chce odchodzić z YouTube'a, czy jest to po prostu akcja promocyjna, bo często zdarzało się, że ktoś zapowiadał odejście w celu zebrania większej uwagi. Dodatkowo jeszcze kilka miesięcy temu Kamil mówił, że nie chce kończyć z YouTube'em, bo ma na swoich barkach wiele osób.
Weryfikuję sumę zysków i strat. I niedawno to zaczęło się troszeczkę równoważyć i byłem bardzo bliski tego, żeby powiedzieć moim ludziom, moim ludziom, w sensie moim odbiorcom, słuchajcie, dzięki za te lata, ale dzieje się za dużo, zrobiliśmy naprawdę grube rzeczy, muszę na jakiś czas zrobić sobie przerwę, bo nie daję rady. Tym ciągłym podnoszeniem poprzeczki jestem już po prostu zajechany i może wrócimy do tematu za rok, może za dwa, może za pięć, a może to już jest tak naprawdę koniec. Natomiast przeważyło tą szalę na zostanie to, ilu ludzi z mojego grona, tego najbliższego, wiesz, dla mnie montażysta ze swoją rodziną, ze swoją żoną i dwójką dzieci przeprowadził się do Krakowa ze Słupska, z nadmorza. I wiesz, ja bym mu miał 3 miesiące później powiedzieć sorry, dzięki, cześć.
Jednak przez te kilka miesięcy coś negatywnego musiało się wydarzyć w życiu Kamila, ponieważ wspomniane odejście faktycznie ma mieć miejsce, a Kamil potwierdził to w ostatnim materiale opublikowanym w sobotę. A cała akcja nie była bejtem, tylko realną zapowiedzią, a podstawą do takiego działania Kamila ma być fakt, w jakim kierunku idzie internet.
Się jakieś wyjaśnienie dotyczące tego, dlaczego chcę odejść z neta. Powodów jest kilka i nie są to żadne z jakichś tam teorii spiskowych, które dookoła tego wszystkiego mogłyby powstawać. Zwyczajnie i po prostu w internecie od kilku miesięcy naprawdę źle się dzieje. Jakby wszystko to nie idzie w złym kierunku, to zapala w złym kierunku. I powiem wam szczerze, że pewnie wielu z was zauważyło, że jakby ta szerząca się w internecie patologia, ta chęć krwi, te ciągłe konflikty, to napięcie i tak dalej. Powiem wam szczerze, że ja nie czuję się jakby w tym środowisku jako twórca już dobrze po prostu. Ja nawet jako widz w tym środowisku nie czuję się już najlepiej. I powiem wam szczerze, że wiem, że kilku dużych twórców robiących naprawdę content, a nie dramy i wojny, również rozważa odejście na chwilę obecną z internetu. Natomiast to wszystko to jest taka bardzo okrojona wersja uzasadnienia mojej decyzji. Zadbam o to, żeby w najbliższym czasie móc więcej powiedzieć na ten temat.
Według słów Kamila oprócz niego mają odejść też inni zasięgowi twórcy. Nie wskazał on na żadną konkretną sytuację, która zmotywowała go do podjęcia tej decyzji. Co więcej, epicentrum afer miało miejsce w zeszłym roku w październiku. Budda zrealizował loterię w styczniu i nadal działał w internecie. Na TikToku jeden z użytkowników przedstawił nagrania, gdzie Kamil na jednym z eventów w bardziej bezpośrednich słowach opisuje powód swojego odejścia oraz konkretną datę.
Października 2024 roku zakończamy działalność na YouTube.
Ja wiem, że szkoda, tylko zastanówmy się, jak na chwilę obecną wygląda dzisiejszy internet. No ja wiem, ja to rozumiem. Jak wygląda? Ciężko, ciężko. O co chodzi? No nie szanują się ludzie w ogóle, nie? Czyli zauważacie to wszyscy. Poczekaj, ja z nim rozmawiam, daj sobie. Czyli zauważacie to wszyscy. Że kurwa wszyscy chcą się napierdalać, że jest drama na dramie, że każdy każdego chce coś pierdolić i tak dalej. Jako widzowie jest ciężko. Już w tym wszystkim być i to oglądać i szukać normalności. Wiecie, jak jest jako twórca? Codziennie kurwa ten ci mówi, że na ciebie będzie to, ten na tamto, ten robi stary kurwa lewuchy jakieś na ciebie.
W internecie od samego początku pojawiały się mniejsze bądź większe afery i naświetlanie pewnych problemów czy nieodpowiednich zachowań jest wręcz wskazane i teoretycznie pozwala wykluczyć z sieci nieodpowiednie osoby, ale jest też druga strona medalu, a mianowicie fakt, że w ostatnich miesiącach pojawiło się wiele spreparowanych dowodów, które miały się nijak do rzeczywistości i być może do tego właśnie Budda nawiązuje. Część osób już pisze, że będzie tęsknić za jego działalnością, a część osób naświetla pewną niezgodność, co można zobaczyć w komentarzach pod jego filmem, ponieważ Budda wspominał, że poprzednia akcja będzie tą ostatnią. Kolejnym argumentem jest to, że Budda w żaden sposób nie przeplata się z innymi twórcami, a jest oddzielnym i niezależnym youtuberem, przez co nie wchodzi w żadne niepotrzebne afery. Oczywiście nie licząc jego współpracy z Boxdelem. Przedstawił on również małą aktualizację dotyczącą sprawy, jak ten był szantażowany.
W trakcie prowadzenia całego śledztwa okazało się, że osoby zaangażowane w to szantażowanie mnie, a nawiasem mówiąc to już w ogóle jest paręnaście osób, jakby przede wszystkim miały taki olbrzymi ból wewnętrzny o te wszystkie akcje, które zrealizowałem. Oni sobie dopisali do tego jakieś teorie spiskowe i słuchajcie, jest najbardziej absurdalne w tym wszystkim, że oni chcieli we mnie strzelać, uderzać i tak dalej, aby później otworzyć własne jakby social media, <laughs> rozbudować je i kurwa zrobić akcję samemu.
Osoby, o których mowa, to prawdopodobnie Artur, który to został zatrzymany przez policję. Ze słów Buddy wynika, że on lub osoby również odpowiedzialne za szantaż chciały dorobić się na własnej akcji, jednak ciężko określić tego realny efekt, biorąc pod uwagę, jak duża krytyka by na nich spadła, o ile przedstawione dowody byłyby nieprawdziwe. Kamil również w ostatnich materiałach wielokrotnie pokazał, że śmieje się z tak zwanych internetowych napinaczy, a końcowo mieli oni prawdopodobnie wpływ na to, że Budda jednak chce zakończyć swoją karierę w sieci. Ludzie zadają sobie również pytanie, co dalej z produktami, które to promował Budda, czyli Dozem oraz serią kosmetyków, bo to one miały premierę w ciągu ostatnich kilku miesięcy, a po zakończeniu jego działalności cały marketing upadnie i zainteresowanie tymi produktami znacząco się zmniejszy. Decyzja jest co najmniej kontrowersyjna, zważając uwagę na okoliczności, które mają miejsce. Ostatnią akcją, którą to Kamil realizuje, jest rozdanie nagród o wartości aż 8 milionów złotych, z czego nagroda główna ma wynosić blisko 4 miliony złotych, a ma być to po raz pierwszy posiadłość oraz samochód.
Że dla wszystkich w tym momencie stało się jasne, że nagrodą główną dom w Zakopanem z 911 W garażu. Jest kurwa dobrze? Czy nie jest kurwa dobrze? Jest czy nie jest? No chyba jest.
Budda niewątpliwie będzie mógł odejść z sporą ilością pieniędzy, która pozwoli mu funkcjonować do końca życia. Sam również dał wielu widzom wiele pozytywnych wspomnień i zrobił rzeczy na polskim YouTube, których dotychczas nikt nie dokonał, oraz zapisał się grubymi literami na kartach historii polskiego YouTube'a. Grubymi literami, ale w negatywny sposób zapisała się również Fagata. Ostatnio informowaliśmy Was o niemałej aferze, gdzie influencerka miała zostać zaproszona do kanału Zero, po czym Stanowski poinformował, że nigdy by się na taki wywiad nie zgodził, a Fagata zostałaby skreślona z programu. Zainteresowana udzieliła szerszy komentarz na reakcję Stanowskiego, gdzie nie szczędzi słów w kierunku jego osoby oraz kanału Zero.
Ej, słuchajcie kochani, bo to jest dla mnie <laughs> śmieszne, że jestem gdzieś zapraszana, a potem jestem obrażana. Sytuacja w ogóle nie wyglądała tak jak... Ja w ogóle lubiłam pana Stanowskiego, nie rozumiem, czemu się na mnie rzuca i miesza mnie w jakąś spinę jego i Kuby Wojewódzkiego. Jak, nie wiem, bynajmniej miałabym coś więcej z nim wspólnego niż to, że przyszłam na wywiad i go polubiłam tam. Nie wiem, czemu jestem w to mieszana. Ale sytuacja nie wyglądała tak. Dostałam tego maila, wysłałam numer do mojego menadżera i powiedziałam, że mają się umówić na ten wywiad z moim menadżerem.
Otrzymaliśmy również więcej szczegółów wokół aranżacji całego spotkania po konwersacji mailowej, gdzie Fagata wbrew obiegowej opinii chciała zadbać o swój wizerunek i to, jak wypadnie w programie.
I mój menadżer jest taką bardzo stanowczą osobą i powiedział, że no, możemy się umówić na wywiad, ale przyjdę tam z Agatą, no i ten wywiad, on nie miał być na żywo, tylko miał być jakby nagrany i potem puszczony, więc chcemy go obejrzeć i swoje uwagi dać. No i też zakomunikował im, że no wiem, że zapraszacie często ludzi do programu, żeby zrobić z nich debili, ale z Agatą tak nie będzie, że jakby no nie wypuścimy czegoś, czego ona nie zaakceptuje, co miałoby być jakieś, wiecie, zmontowane w chujowy sposób czy coś takiego. I ten gość powiedział, dobrze, dobrze, to się odezwę i potem dał jakiś tam termin i do tego nie doszło i potem zaczął tak zwodzić za nos, jakby ewidentnie po prostu nie podobało im się to, że nie chciałam iść i dać siebie zrobić debilki w wywiadzie.
Po ustaleniu warunków przez Fagatę, jak i jej menedżera, czyli akceptacji wywiadu, kontakt miał się urywać, a jej osoba miała być zlewana przez pracownika kanału Zero. Jednak z wypowiedzi Stanowskiego wynika, że nawet jeżeli miała być to rozmowa na żywo, to i tak by do niej nie doszło, bo końcowa decyzja należy do Stanowskiego, kto występuje w jego projekcie, a kto nie, a jak sam twierdzi, stara się przedstawiać wartościowe osoby, co również w swojej wypowiedzi podważyła Fagata. Będąc przy temacie Fagaty, warto poruszyć fakt, że ta opublikowała swoje ostatnie wiadomości, które to wymieniła z Sylwestrem Wardęgą. Przez to, że Wardęga odszedł z internetu, każde informacje na jego temat wzbudzają jeszcze większe zainteresowanie i tak również było i w tym przypadku. Na screenie widać, jak Wardęga o późnych godzinach nocnych kontaktuje się z Fagatą i pyta, co się dzieje. Co warto podkreślić, nie był to okres, gdzie coś szczególnego wydarzyło się wokół Fagaty, na co ta odpisała, czy leży teraz w łóżeczku z Boxdelem, wyśmiewając Wardęgę. Niestety nie znamy całego kontekstu rozmowy, ponieważ górna część czatu została zakryta. Jednak pokazuje to fakt, że od lutego Influencerka nie ma z Wardęgą żadnego kontaktu. Zahaczając jeszcze o Stanowskiego, warto dodać, że ten podsumował wyniki, które wygenerował film na temat Zbigniewa Stonogi, a liczby pod nim są naprawdę imponujące. Jednak poza wyświetleniami czy komentarzami ludzi ciekawi, ile kanał Zero zarobił z tak dużej liczby wyświetleń.
Drama ze Zbigniewem Stonogą. Ten film wyświetlono grubo ponad 2,5 miliona razy. To jest na razie trzeci wynik w historii kanału Zero. Wkrótce będzie to wynik numer 2. Jednocześnie jest to film z największą liczbą kciuków w górę w historii tego kanału. Niedługo liczba takich polubień przekroczy 200 tysięcy, co jest rekordem i to rekordem takim zdecydowanym. Natomiast tylko podczas oglądania tego filmu prawie 15 tysięcy razy kliknęliście w przycisk subskrybuj, czyli te nasze suby, które gdy wypłynął filmik udostępniony przez Zbigniewa Stonogę, zaczęły pomalutku spadać, to potem i tak wystrzeliły w górę. Zauważyłem też, że bardzo lubicie, no taka natura ludzka, wszyscy lubią rozmawiać o pieniądzach, więc zdradzę wam, że w ciągu pierwszych 2 dni film o Stonodze i o tym całym fejkowym zebraniu zarobił 41 tysięcy złotych. Pewnie gdzieś tam to dobije w najbliższym czasie do 60 tysięcy.
Stanowski wokół całej afery ze Stonogą i Szalonym Reporterem z samych filmów zarobi ponad 100 tysięcy złotych po wygenerowaniu ogromnych zasięgów idących w miliony odsłon. Są to niewątpliwie bardzo imponujące liczby, jednak jak sam Stonoga twierdzi, on również na tej aferze miał zarobić, ale 2 miliony złotych przez zwiększenie sprzedaży jego książki, w co nie każdy uwierzył.
Cześć Krzysiu. Kurczę, na początku byłem na ciebie zły, no bo to jednak wiesz, hejt nie jest łatwy, ale Krzysiu, tak naprawdę dzięki ci bardzo, bo w ciągu 2 dni prawie 2 miliony złotych przychodu ze sprzedanej książki. Nie marzyłem o tym. Myślałem, z pół miliona się uda zarobić. Ale dzięki, stary. Mam prośbę. Weź nagraj coś jeszcze na mnie, proszę cię.
Zobaczymy, czy panowie jeszcze będą coś na siebie wypuszczać, bo jest to jeden z najbardziej zasięgowych konfliktów ostatnich miesięcy, z którego to z tarczą wyszedł na ten moment Krzysztof Stanowski. Na tarczy natomiast afery kebabowej wrócił Filip Chajzer. Po tym jak już dwukrotnie okazało się, że jego pracownicy faworyzują osoby z kamerami, celebryta wielokrotnie wypowiadał się na ten temat. Jednak ostatnio przybrał bardzo szczegółową linię obrony, gdzie tłumaczy, przez co ma wynikać różnica w innej wadze kebaba.
Ja wiem, że jazda po hajzerze to jest sport narodowy i fajnie jest się przejechać po hajzerze, no bo w końcu mój kebab leczy. Zasięgi pseudocelebrytów z internetu. Natomiast z tym ważeniem to jest tak. U mnie możesz sobie wziąć tyle sosów, ile chcesz. I teraz, jeśli poprosisz o tzatziki, mango i na przykład jeszcze ostry sos, który bardzo lubię i bardzo lubię też miętowy, no to każde nałożenie sosu to jest zmiana wagi. Nie ma dwóch takich samych kebabów, szczególnie, że ten kebab nazywa się craft kebab. Craft to znaczy rzemieślniczy, a rzemieślnictwo oznacza mniej więcej tyle, że nie ma fabryki, która robi te bułki.
Jest rzemieślniczy zakład w Berlinie, który je produkuje i one różnią się od siebie wagą. Wszystko od siebie różni się wagą. Nie ma dwóch takich samych kawałków pomidora i ogórka.
Z jego słów wynika, że jeżeli ktoś teraz pójdzie bez kamer i poprosi o większą ilość mięsa, to taką ilość mięsa otrzyma. Jest to niewątpliwie kolejne wyzwanie oraz ciekawa oferta dla klientów, aby sprawdzić, czy słowa właściciela faktycznie się zgadzają i czy po takiej prośbie otrzyma się większą porcję za taką samą cenę. Jednak Filip Chajzer nie jest najbardziej krytykowaną osobą w polskim internecie, a znacząco dalej w tą negatywną stronę znajdziemy Tomasza Hicka. Jednak jego nagranie można streścić do wielu negatywnych epitetów oraz używanie słowa na K jako przecinka, gdzie patocelebryta oskarża Nadię o to, że dzięki niemu otrzymała wszystko, ale się na niego wypięła i przedstawia fałszywe dowody. Kliknij w odnośnik na ekranie i obejrzyj kolejny materiał.